Kochani, nie byłbym sobą, jakbym tym nie robił. No muszę, no muszę. Ja lubię ośnikiem pracować. Pokazywałem to na pierwszym odcinku, więc cały czas będę miał ośnik w ręku. Pamiętajcie o tym. Może nie zawsze, ale przeważnie. To jest robota. O! Ktoś powie, że psuje drzewo. I teraz jak się ktoś zna, to widzi, że to jest wysezonowane drzewo. Bo jakby nie było wysezonowane, to kora by się tak nie sypała, jak się sypie teraz. Więc wiadomo, nie kłamię, nie oszukuję, mówię prawdę. Gotowe. Jeszcze nie jest gotowe, ale prawie. Ławka ma mieć długości 140, więc będzie miała. Teraz pokazuję, co następuje dalej. Pokazywałem kiedyś, jak stół robiłem, powinniście sobie przypomnieć, to jest coś bardzo podobnego. Pomocowałem, poskręcałem, nawet takie fajne dwa dyszelki zostawiłem, że można sobie o, jako taczuszką pojeździć, jakby kółka założył. Pomysłów jest wiele. I teraz robimy tak. Zrobimy sobie to tak, jedno deseczkiem tu, żeby było wygodnie siedzieć. Zaraz zobaczymy, obejrzymy, jak to będzie. Może jeden pan nawet powie, że tutaj by się przydała grubościówka. Powiem tak, może by się jej przydała, ale deski nie zrobi się na grubościówce z jednej strony grubsza, z drugiej strony cieńsza. A ja tutaj tak robię około 2-3 mm, żeby był taki fajny skosik. Teraz zobaczcie, jak ja będę se siedział na tym. No, uważam, że będzie wygodnie. Zobaczymy rozstaw, jaki jest. Mniej więcej, no, 42 cm to zrobię 43, bo może ktoś ma większy kufer, to se usiądzie wygodniej. Tu będzie 43.
Tu też zrobimy 43. I jeszcze jedna rzecz. Ktoś tam kiedyś coś napisał w komentarzu, słyszałem, że żeby łączyć deski na pióro, wtedy będą się dobrze trzymały. No kochani, to nie tak. Jeżeli to ma stać na dworze, to musi być szczelina między deskami. Bo jak pióro dostanie wody, a na pewno dostanie, bo na wodę, jak też pan jeden powiedział, nie ma mocnych, to jest prawda. A potem mrozek złapie, to się zrobi takie i nie będzie. 1,5 centymetra szczelineczka. Nawet tu dwa jest. Muszę wziąć inną metrówkę. O, 1,5 centymetra. I tu jest 1,5. I będzie luks malina. Teraz sobie zaznaczymy, przykręcimy i skończymy. Trochę mniejsze wiertło. O, będą śruby lepiej trzymały. Przynajmniej tak, jak jest ósemka, to 7, 8, 7, 6 wiertło. O. Pokujemy. I teraz siadamy. O. Na razie jest malina. Zobaczymy dalej. A teraz pokażę Wam, jak ja robię, żebym się nie męczył. Bo nie lubię się męczyć, to jest fakt. Mam tutaj odmierzone. Pamiętam, ile ma być. Ławeczka będzie 1,40 m. Nie 1,20 m jak paleta, 1,25 m paleta ma. Ale będzie 1,40 m. I właśnie tyle ma. Tak ma być. Teraz kątowniczek odrysować i uciąć. No, kątowniczek odrysujemy, pyk, pyk, cyryk i będzie ok.
No ale coś jeszcze do tego. No nie może tak być, żeby to było takie proste jak tak spod siekiery, no kochani. Tak się nie da. Może jakąś puszeczkę. Zawsze jakieś urozmaicenie będzie, no. Nie będzie tak prosto, tylko tak. Dlatego zostawiam zawsze coś takiego, no. Ja uważam, że to jest ładniej tak. Jak idzie. I wyżynareczka i jedziemy.
Mamy łuczki. Teraz już zaczyna się coś kroić. O. Jak skręcę, poszlifuję. Dyszelki obetnę, będzie ok. Będzie glanc pomada. Oparcie zrobione. Teraz tylko poprzyżynam. Ale ławka w stanie leżącym jest teraz. Na razie ona leży, a nie stoi. Tam się przytnie, tu się utnie i jest ok. I już jest dobrze, już gra i buczy. Ale muszę jeszcze obciąć tutaj dyszelki. Dyszelki muszę obciąć, inaczej się nie da. Tak oto wygląda, można powiedzieć, w stanie surowym. Tu jest nieoszlifowane, tu jest oszlifowane, o, tu. Tu jest ładnie oszlifowane, tak jak mówiłem. Ale jeszcze to wszystko przeglansuję ładnie, doszlifuję, pomaluję. No i pokażę no już na sam koniec. Jak się komuś spodobała ta robota, zapraszam na moją stronę do skomentowania. Bardzo jest szeroka, wygodna, proszę bardzo. O, można se poleżeć, można se też postawić coś z boku jeszcze. Miejsca jest. Więc drewno pewne, olszowe, wysezonowane. Nie widać tutaj robaka, nie widać nic. Więc tak oto wygląda moja robota. Kochani, tu jest, ja tak gadam, gadam, ale są rzeczy ważne i ważniejsze. Jest dla mnie no, ważna rzecz, subskrypcje. Ten, kto nie ma subskrypcji, to niech sobie przypomni, niech daje, bo już niebawem, niebawem, mogę powiedzieć, że już tycie brakuje do 10 tysięcy, a szykuję super niespodziankę. Więc subskrybujcie, A niespodzianka dla kogoś będzie. Jak mi się spodoba komentarz, tak jak kiedyś podarowałem deskę do krojenia, tak teraz mam fajny pomysł i podaruję go też. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za oglądalność i jak dalej życzę cierpliwości dla mnie i przychylnych komentarzy. Zdróweczka życzę.